Cześć! Dziś mam dla Was tag, który wymyśliła Zmalowana Lala, do której oczywiście w filmiku z tym tagiem i kanału będzie link tutaj na dole. Ja na ten tag miałam odpowiedzieć już dawno, dawno temu, bo w sierpniu? Lipcu? W sierpniu albo we wrześniu, no już dobra, tak ze 3 miesiące temu myślę. Ale niestety nie odpowiedziałam, bo ciągle było coś i ciągle nie było czasu i teraz to robię. Mam nadzieję, że się nie gniewasz, kochana, że tak późno. Zaczynajmy. <laughs> Pierwsze pytanie. Opakowanie jakiego produktu kosmetycznego robi na Tobie największe wrażenie i dlaczego? Myślę, że są to przede wszystkim perfumy, bo one często mają takie różne wymyślne flakoniki. I na przykład bardzo duże wrażenie robi na mnie ta buteleczka tych perfum taka złota od Gucci'ego Gucci i Guilty. Jakoś tak, taka złota, piękna, jak po prostu jak lusterko. Bardzo mi się to podoba ze względu na ten błysk, bo ja lubię, jak coś się tak błyszczy. Natomiast duże wrażenie robią też na mnie opakowania i tutaj pewnie wszystkich zadziwię, opakowania kosmetyków z firmy Ziaja. I chyba przez tą swoją prostotę bardzo mi się podobają. Następne pytanie. Jakiego produktu kosmetycznego nigdy nie użyjesz ze względu na jego odstraszającą reklamę, recenzję? A więc jeśli chodzi o reklamę, to chyba nic takiego nie było, gdzie reklama by mnie tak bardzo odstraszyła, bo reklamy zazwyczaj są zachęcające. Chociaż nie, chyba nie było takiej reklamy. A jeśli chodzi o recenzję, to na pewno masło do ciała, jakieś cynamonowe czy coś takiego z Eveline, które straszne wręcz oparzenia wywoływały u dziewczyn i na pewno masło do ciała od Eveline jeszcze długo, długo nie kupię. Trzecie pytanie. Jaki kosmetyk pomimo upływu lat nadal Ci towarzyszy? Balsam do ust Titan. Myślę, że no, on już jest u mnie w domu. Pojawiał się, nawet moja mama go używała, jak jeszcze byłam mała dość, więc no bardzo długo już ten balsam u mnie w domu się pojawia i ciągle jest. 4. Zdefiniuj zapach, który wiąże się z jakimś przyjemnym wydarzeniem w Twoim życiu. Jeśli chodzi o zapach, to na pewno będzie to takie czerwone jabłuszko od Niny Ricci, Ricci się nazywa i ten zapach dobrze mi się kojarzy, ponieważ tak pierwsze opakowanie dostałam chyba 2 lata temu na gwiazdkę. No i wiadomo, od razu popsikałam się i ten zapach już kojarzy mi się ze świętami. To po pierwsze, święta Bożego Narodzenia są zawsze bardzo przyjemne, myślę, i każdemu się dobrze kojarzą.
No i w ogóle często miałam je właśnie na sobie w takich ważnych momentach, bo to były takie droższe perfumy, w sumie jedne z pierwszych wtedy, bo po prostu wcześniej uważałam, że to się zupełnie nie opłaca i nadal tak myślę, bo znalazłam świetną podróbę tych <laughs> perfum swoją drogą, ale często właśnie w takich też dość ważnych momentach mi te perfumy towarzyszyły, wszelkie egzaminy na przykład w szkole muzycznej, jakieś koncerty, więc tak. Piąte. Podaj 5 nazw produktów kosmetycznych, które widzisz przed oczami, myśląc kosmetyki. Więc na pewno tusz do rzęs, szminka, lakier do paznokci, puder i no o czym jeszcze myślę? Balsam do ust. <laughs> Wiecie, tyle myśli naraz, że po prostu nie wiedziałam aż co powiedzieć. Pytanie szóste. Komu zawdzięczasz wprowadzenie w świat kosmetyków i wizażu? Myślę, że właśnie YouTube'owi, wizażowi, YouTube'owi, czyli ogólnie internet. I ostatnie pytanie, siódme. Opowiedz sentencję, anegdotę, dowcip odnoszący się w jakiś sposób do tematu kosmetyków. Powiem Wam szczerze, że może to nie jest aż tak blisko tutaj tego pytania, ale kiedy pierwszy raz je przeczytałam, to przyszło mi do głowy już chyba słynna taka sentencja. Nie ma kobiet brzydkich, są tylko kobiety zaniedbane. I właśnie to przyszło mi na myśl, kiedy po raz pierwszy to pytanie przeczytałam. Więc taka jest też moja odpowiedź. Słuchajcie, bardzo mi zależy na tym, żeby jak najwięcej z Was nagrało odpowiedź na ten tag, dlatego oczywiście pod filmikiem wypiszę wszystkie osoby, które myślę, że mnie oglądają i że może miałyby ochotę nagrać ten tag, a jeśli kogoś tam nie wymienię, to najprawdopodobniej przez to, że przez przypadek go jakoś pominęłam tam w tych swoich subskrypcjach, po prostu go nie zauważyłam i jakoś, nie wiem, nie przyszedł mi na myśl od razu, ale to nie znaczy, że go nie lubię i że nie może nagrać. Oczywiście bardzo mi zależy na tym, żeby jak najwięcej z Was ten tag nagrało, bo wydaje mi się, że jest fajny, a jest jeszcze bardzo mało popularny na YouTubie. Więc nagrywajcie, kochane, a ja Was całuję i papa.